Panie trenerze, z Leszna do Gorzowa w bardzo dobrych humorach będziecie wracać.
No, na tym nam zależało. Nie, my nie ukrywamy, że od początku sezonu zależy nam na wygrywaniu wszystkich meczów. My mamy jasno określony cel, jaki mamy osiągnąć w tym sezonie. Także gratuluję tutaj moim zawodnikom, bo wykonali kawał dobrej roboty. Byliśmy przygotowani na bardzo takie trudne warunki, które przygotuje nam drużyna tutaj z Leszna. Jest to bardzo dobra drużyna, pomimo pewnej przebudowy posiada dalej w swoim składzie bardzo dobrych, doświadczonych zawodników. No i te dzisiaj warunki meczowe wcale nie były takie proste, jak może wskazywać na to wynik. My naprawdę musieliśmy się tutaj natrudzić, tym bardziej, że też mierzymy się ze swoimi pewnymi problemami, ale no mówię jeszcze raz, podkreślę, że tutaj wielkie gratulacje i wielkie wyrazy szacunku dla moich zawodników, bo stanęli dzisiaj na wysokości zadania.
Z tymi problemami radzicie sobie bardzo dobrze, a jak radzicie sobie z tym koronawirusem? Omija was tam w drużynie?
No niestety nas nie ominął, ale my mamy taki wewnętrzny regulamin, no, który zapewne jest w każdych drużynach taki słowny. Mianowicie, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek takie objawy chorobowe, po prostu nie przychodzi na trening. Dlatego ci zawodnicy, którzy mieli pozytywne wyniki, oni już dłuższy czas nie przychodzili na treningi, także byli w takim odizolowaniu domowym, takie jakie są zalecenia ministerstwa. No i na szczęście nas to w miarę uchroniło, choć nie ukrywam, że musieliśmy przełożyć jeden z meczów u nas z Kątami Wrocławskimi. No borykaliśmy się właśnie w tym momencie z dużymi problemami kadrowymi, bo raz te pozytywne wyniki u dwójki zawodników, plus takie problemy typowo przeziębieniowe z racji też okresu jesienno-zimowego, ale na szczęście pozbieraliśmy się, czeka nas jeszcze do rozegrania ten zaległy mecz z Kątami Wrocławskimi. Dzisiaj tutaj przyjechaliśmy w tym, można powiedzieć, poważnym osłabieniu. Mimo wszystko nasza kadra jest tak zbudowana, że każdy, kto wchodzi, daje z siebie wszystko, daje z siebie 100% i nie obniża tego poziomu sportowego. Niemniej jednak nie mogą dzisiaj skorzystać ze wspomnianych zawodników, ale jeszcze raz podkreślę, no poradziliśmy sobie z tym problemem w wyśmienity sposób i naprawdę ukłony dla moich zawodników, bo trudne spotkanie, wygraliśmy bardzo wysoką ilością bramek, wynik idzie dalej, także wielkie dzięki.
Ciężko jest łączyć rolę grającego trenera?
No nie ukrywam, że przed sezonem myślałem, że to będzie trochę inaczej wyglądało. Myślałem, że może będzie trochę lżej, bo nie ukrywam, że po tych pierwszych miesiącach mojej podwójnej roli jest to kawał roboty do wykonania i naprawdę muszę wejść na wyżyny moich sił wewnętrznych, ale bardzo się cieszę, bo drużyna bardzo mi pomaga i tak jak już wcześniej mówiłem, na początku sezonu weszliśmy w te jasno określone reguły w pełni. Każdy zawodnik zaakceptował to, o czym sobie rozmawialiśmy już na początku sezonu, więc jeżeli tak wygląda współpraca, to mimo, że czasami nie jest łatwo, ale jest o co walczyć i z kim walczyć, to najważniejsze.
Łatwo nie jest, a sponsorzy i miasto pomagają w tym trudnym okresie?
No, oczywiście, że tak, choć tutaj jeżeli chodzi o szczegóły, byśmy musieli porozmawiać z ludźmi kompetentnymi, którzy w klubie zajmują się tymi szczegółami, z dyrektorem sportowym. To jego należałoby o to pytać, choć z tego, co ja wiem, choć nie jestem najlepszym źródłem informacji, miasto wspiera, będzie nas wspierać dalej w takim stopniu, jakim nas wspierało we wcześniejszych sezonach. No i oczywiście możemy liczyć na naszą rzeszę sponsorów, którzy z roku na rok tak naprawdę przybywają, wspierają nas, bo nie ukrywamy, że chcemy, aby piłka ręczna w Gorzowie dalej się rozwijała w ten sposób. Naszym celem jest awans do Ligi Centralnej, która będzie odpowiednio obudowana, dlatego no, jest to łakomy kąsek dla sponsorów i bardzo dziękujemy teraz. Może trochę się wychylę, bardzo dziękujemy sponsorowi, który teraz wszedł jakby w tym sezonie, a mianowicie TL Ubezpieczenia Stal Gorzów, także no, oby to budowało nas dalej, bo nie ma co ukrywać, bez tego ciężko zbudować odpowiedni poziom sportowy, który musimy utrzymywać.
Krzysztof Meissner, co można powiedzieć po takim spotkaniu jak dzisiaj to z Gorzowem?
Przede wszystkim wydaje mi się, że powinniśmy przeprosić widzów, którzy nas oglądają w internecie. No wiadomo, Gorzów ma inne cele niż my mamy. My walczymy, można powiedzieć, o utrzymanie. Oni o awans do tej pierwszej czwórki, czyli tak zwanej Ligi Centralnej, gdzie będzie utworzona prawdopodobnie. Mamy dużo młodzieży, a i niestety powielamy bardzo dużo prostych błędów i no tak wygląda. Byliśmy we Wrocławiu też zespół z górnej części tabeli, my jesteśmy z dołu i powtórka z Wrocławia.
No właśnie te trzy mecze w tym tygodniu miały wpływ jakiś na to, jak to dzisiaj wyglądało?
Wpływ, no kondycyjnie jesteśmy na pewno przygotowani na to, trenujemy 4 razy w tygodniu, myślę profesjonalnie. No, jesteśmy młodym zespołem, mamy tam kilku starszych zawodników, w tym Mateusz Płaczek, który dużo podpowiada nam. No ale młodzi muszą zdobywać minut, dla nich każda minuta na boisku będzie procentowała. Jak nie w tym sezonie, to w przyszłym sezonie, miejmy nadzieję.
Pozytywnie było w Pucharze Polski, to dla was taka przygoda i liga jest jednak najważniejsza, czy jak to wygląda?
Liga jest ważna, ale dużo dają zwycięstwa psychicznie, bo jak się wygra, to w każdym kolejnym meczu chce się też wygrywać, więc w czwartek znowu gramy Puchar Polski i miejmy nadzieję, że wygramy. Bo teraz jest przerwa od ligi trochę i to nas może podbuduje.
No właśnie o tej podbudowaniu, o tej psychice, jak to jest się motywować do takich meczów jak dzisiaj bez publiczności, to tak trochę przypominało sparring.
Nie, ja uważam na swoim przykładzie, że jak wchodzę na boisko, to dla mnie trybuny nie istnieją. Czy była widownia, czy nie, wiadomo, jest aplauz, jest wszystko, ale ja się skupiam tym, co jest na boisku i tak samo myślę, że jest reszta. Więc nie patrzymy, czy jest ktoś, czy nie, a wiadomo, gra się super przy kibicach, ale no musimy, najważniejsze, że gramy teraz, więc to się powinno liczyć.
Panie trenerze, no ten dzisiejszy mecz to tylko te 3 minuty pierwsze wyglądały pozytywnie, a resztę to już musi sam pan mi powiedzieć, co tu się dzisiaj stało.
Znaczy, stało się to, że za szybko chcieliśmy oddawać rzuty i bardzo łatwe kontry zespół Gorzowa wyprowadzał i stąd ta różnica. Przy tak dobrze grającym przeciwniku każdy błąd jest kategorycznie wykorzystany i dzisiaj to miało miejsce.
Te dwa poprzednie mecze z tego tygodnia miały wpływ na formę dzisiejszą drużyny?
Znaczy się nie, bo myślę, że początek gramy dobrze i później takie nieprzemyślane sytuacje. Mówimy sobie w szatni, że gramy konsekwentnie, a tu nagle dwa, trzy błędy takie indywidualne. Do tego nie trafiamy chyba trzech, czterech bramek, bo akurat piłka odbijała się od słupków i stąd się zrobiła przewaga, a mówię, no Gorzów jest na tyle dobrym zespołem, że sobie nie pozwoli, żeby tą przewagę roztrwonić.
Jakbym szukał jakichś pozytywów, to cofnę się do tego, co było w czwartek, czyli Puchar Polski.
No tak, ale Puchar Polski to jest Puchar Polski. My musimy się skupić na pewno na lidze i teraz mamy dużą przerwę, chociaż teraz w czwartek zagramy jeszcze mecz finałowy w Pucharu Polski w eliminacjach wojewódzkich, ale to na najbliższe tygodnie na pewno będziemy pracować nad tym, żeby skuteczność poprawić, bo w tym elemencie na razie leżymy.